Witam Was po długiej przerwie. Jak widać, zmieniło się tło w tle. E, myślę, że będziemy coś z nim kombinować, żeby było ładniejsze, ale dzisiaj nie ma na to czasu, bo już jest piątek, dwunasta dwadzieścia, a ja do czternastej trzydzieści muszę wyjść z chaty. E, więc na razie zostaje tak, jak jest. W moim starym biurze jest teraz pokój dziecka, więc musicie się przyzwyczaić do żółtych ścian w tle. Przepraszam za światło. Em, zainwestowałam w mikrofon, nie starczyło już na oświetlenie i kamerę. E, w związku z czym e, najważniejsze, żeby dźwięk był dobry. I teraz tak, to wideo nagrywam również w postaci samej ścieżki dźwiękowej tylko i mam nadzieję, że uda mi się zrobić z tego podcast, więc jeżeli nie macie wewnętrznej potrzeby na mnie patrzeć, mm, chcecie sobie tylko posłuchać, to jeżeli jest w formie podcastu, to link będzie gdzieś e, w opisie. A jak nie będzie w formie podcastu, to po prostu wykasuję tą część, w związku z tym nawet nie będziecie o tym wiedzieć. Więc miejmy nadzieję, że wszystko się mm, udało. I teraz pytanie, z czym do Was przychodzę? Mm, jest to film, który zaczyna nową serię filmów em, na moim kanale na YouTube. Chyba wrzucę też na Face'a, ale na razie umówmy się, że na kanale na YouTube. Mm, I nie będzie aż tak mocno dotyczyła kwestii technicznych jak do tej pory. Zajmiemy się teraz trochę inną tematyką. I teraz, żeby Wam wytłumaczyć, o czym jest ten film, to muszę Wam opowiedzieć historię o tym, skąd wziął mi się pomysł na rebranding. Więc cofnijmy się tydzień wstecz, w sensie tydzień od e, momentu, kiedy ja nagrywam, bo e, prawdopodobnie ten film zostanie opublikowany w poniedziałek, czyli powiedzmy, że półtora tygodnia. W każdym razie em, mam tutaj datę, więc będę wiedzieć. Równo dziewiętnastego czerwca, czyli równo tydzień temu, zrobiłam test Gallupa. I teraz, em, z czym to się wiąże? Wiele razy widziałam na internecie u innych osób, które robią biznesy online, e, czy w ogóle, że test Gallupa popchnął ich biznes do przodu. Um, I chyba nie inaczej jest ze mną, ponieważ e, mam wrażenie, że zrobienie tego testu mocno mi uporządkowało moją wiedzę w głowie. Dzięki temu zrozumiałam, skąd się wzięły u mnie, powiedzmy, pewne symptomy wypalenia zawodowego. Dlaczego to, co robiłam do tej pory, przestało mnie trochę jarać. Zastanawiałam się, czy się z tego nie wycofać, czy czegoś nie zmienić, a jeżeli zmienić, to co? No i problem polegał na tym, że nie do końca miałam pomysł na zmiany. Mm, w sensie, z jednej strony cieszyłam się, bo mój biznes cały czas idzie do przodu, rozwija się, przychody z kursów są e, coraz większe. Ja czułam bardzo, że się rozwijam. Z drugiej strony mm, gdzieś tam pandemia koronawirusa zaburzyła moje plany. Miał, miały wyjść do tej pory, czyli do końca czerwca, jeszcze dwa kursy. Ostatni został ten w Divi wypuszczony w styczniu, mm, e, ten kurs o Divi. A pozostałe leżały i czekały na moment, aż będę mogła nagrywać, czyli aż moje dziecko pójdzie do przedszkola. No i nie powiem, było ciężko.
Podejrzewałam, że być może ten problem bierze, bierze się właśnie z tego, że nie mogę za bardzo nagrywać, bo jakby tworzenie dla Was materiałów bardzo mi się podoba. Najbardziej mi się podoba tworzenie materiałów wideo. E, pisać też lubię, ale mm, takich rzeczy technicznych to nie do końca. E, więc miałam tutaj jakby dużą zagwozdkę. No i w zeszłym tygodniu, tydzień temu, dziewiętnastego czerwca, e, przypomnę, bo nie wiem, w którym momencie będziecie oglądać ten film, e, rozmawiałam z moją klientką. Mam taką klientkę, z którą mamy cotygodniowe cykliczne rozmowy właśnie w piątki, e, bo ona bardzo mocno zmienia strukturę swojej firmy, em, chce bardziej planować wszystko, żeby, chce, żeby bardziej wszystko było uporządkowane, e, zaczyna tworzyć sobie jakieś tam systemy, no i my raz w tygodniu zdzwaniamy się, e, żeby obgadać temat, na jakim etapie jesteśmy, e, dokąd zmierzamy, co musimy zrobić w najbliższym tygodniu i inne takie rzeczy. No i ta moja klientka opowiedziała mi o tym, że zrobiła test Gallupa. Ja się nad testem Gallupa zastanawiałam dwa, tyg- y, dwa lata. Bardzo długo zastanawiałam się nad tym, czy by nie zrobić testu Gallupa, ale gdzieś tam zawsze było, że o, to duży koszt, nieprawda, kosztuje tylko stówę. Em, albo jakieś inne powody, dlaczego tego testu jeszcze nie zrobiłam. No i jakoś tak leżał gdzieś tam z tyłu głowy, myślałam, że fajnie by było, ale w sumie nie zależy mi. No i e, w sumie ta rozmowa z moją klientką tak mnie trochę zainspirowała, żeby ten test zrobić, zwłaszcza że ostatnio gdzieś tam mi się na Facebooku przewija coraz częściej, bo dołączyłam też do klubu pań e, swojego czasu i tam po prostu e, spora część dziewczyn poczuła się zainspirowana do zrobienia testu Gallupa i na tajnej klu- e, grupie klubu dzieli się swoimi przemyśleniami odnośnie swoich talentów, więc gdzieś tam już się wcześniej przewijał. Potem ta moja klientka wspomniała. Mówię, dobra, co mi szkodzi, fundusze mam, zrobię. Dowiem się czegoś o sobie. Lubię się dowiadywać czegoś o sobie, więc w sumie co mi szkodzi? No i zrobiłam. I w pierwszej chwili sobie pomyślałam, kurczę, to serio są moje talenty? W sensie to jest moje top pięć, bo ja zrobiłam sobie top pięć. Mm, dla osób, które nie wiedzą, co to jest test Gallupa, to od razu mówię, że podrzucam Wam link też w opisie do tego filmu, żebyście mogły sobie zobaczyć, bo ja tutaj nie będę opisywać, nie jestem specjalistką testu Gallupa, więc nie będę mówić. No ale dobrze, wracajmy do tematu. Więc w pierwszej chwili sobie pomyślałam, to jest moja pierwsza piątka, kurczę. Nie czuję tego tak do końca, w sensie może bym powiedziała, że powiedzmy, że mam takie talenty, ale żeby to była pierwsza piątka, mm, nie wydaje mi się. No ale potem zaczęłam czytać opisy e, do tych talentów. No i się okazało, że to jednak zdecydowanie jest moja pierwsza piątka. Um, tylko że ja sobie nie do końca zdawałam e, z tego sprawę, że ja z takich rzeczy korzystam na co dzień faktycznie intuicyjnie, w sensie mm, powiedzmy z takich talentów, ale ym, jakby nie wiedziałam, że to są rzeczy, które najłatwiej mogę przekształcić w mocne strony i które mm, najprawdopodobniej najbardziej powinnam wykorzystywać w swoim życiu.
Także cieszę się bardzo, że ten test zrobiłam. Eee, tylko że miałam nowy problem. I nawet wpisałam w wyszukiwarkę Google, zrobiłam test Gallupa i co teraz? W sensie, co ja mam z tą informacją zrobić? Test Gallupa to jest tak naprawdę początek. Dowiadujesz się czegoś nowego o sobie, e, wiesz, jakie są twoje mocne strony, ale kurczę, żeby coś z tym zrobić, to potrzebujesz jakiejś podpowiedzi. I teraz ja Wam, e, posiłkując się telefonem, powiem, jakie są moje mm, talenty w kolejności od jedynki do piątki, e, czyli ta moja, e, te moje najmocniejsze strony. Tylko sobie przewinę. Więc tak, mam indywidualizację, mm, odkrywanie, rozwijanie innych, empatię i optymistę. E, I Wam opisy tych talentów też wrzucę, jeżeli jesteście ciekawe, e, wrzucę Wam w opisie do tego filmu. No i tak sobie poczytałam opisy i tak sobie myślę, no zgadza się ze mną, tylko teraz co ja mam z tą wiedzą zrobić? Bo tak, pierwsza myśl, jaka mi przychodzi do głowy, to, że to są cechy idealnego menadżera. A ja po pierwsze dużo czasu i pieniędzy zainwestowałam w swoją firmę. Nie mam ochoty teraz iść i być menadżerem gdzie indziej, zwłaszcza że nie mam doświadczenia. A po drugie, kompletnie się nie czuję na stanowisku menadżerskim. W sensie to mogłaby być jedna z części mojej pracy, ale na pewno nie całość. Druga myśl, jaka przyszła mi do głowy, to taka, że powinnam mieć swój zespół wirtualnych asystentek. Może pójść bardziej w agencji wirtualnych asystentek. No i to się pojawił kolejny problem, bo ja już rozważałam tą kwestię wielokrotnie i za każdym razem podejmowałam decyzję, że się po prostu do tego nie nadaję. E, nie lubię mieć za dużo um, zadań wiszących nade mną. Gdybym miała agencję, w której zarządzam ludźmi, to co z tego, że podzlecam, skoro i tak dalej muszę kontrolować, czy rzeczy zostały zrobione i czy zostały zrobione prawidłowo, bo na tym polega praca jakby właściciela agencji wirtualnych asystentek. Więc ja wiem, że to nie jest dla mnie. Um, no, ale nie bardzo miałam pomysłu, co z tym fantem zrobić. Od razu wiedziałam, że jakby nie do końca spina mi się z tym, co teraz robię, bo z jednej strony jestem wirtualną asystentką, mam kilku stałych klientów, z którymi lubię pracować i e, z pracy z nimi nie zamierzam rezygnować, bo pracuje mi się z nimi świetnie. Mm, ale to jest tylko część mojej pracy. Druga część to tworzenie kursów online i dzielenie się wiedzą z Wami. E, no tyle tylko, że do moich wio- najbardziej wiodących talentów tworzenie kursów online nie pasuje. W sensie nie w ten sposób, w który robię to teraz. I teraz, do jakich wniosków doszłam? Więc w pierwszej kolejności pomyślałam sobie tak. Ja mam na pierwszym miejscu indywidualizację. Indywidualizacja polega na tym, że Lubię dostosowywać przekaz do odbiorcy. W połączeniu z moją empatią dosyć spoko mi to idzie, w sensie ja bardzo łatwo wyczuwam, jaki kto ma nastrój, jaką jest osobą, na jakie tematy można z tą osobą porozmawiać, a na jakie nie. Mm, I po prostu jakoś tak naturalnie mam takie osoby, z którymi rozmawiam na jedne tematy, a na inne nie i odwrotnie. Mam takie, z którymi na przykład lubię sobie pożartować, mm, ale na przykład na takie poważniejsze tematy tak nie do końca, bo wiem, że ten ktoś zawsze będzie cisnął bekę, a jeżeli chodzi o moją pracę, to ja jestem dosyć poważną osobą. E, w związku z tym jakby tutaj jakby jest ten dostosowywanie przekazu do odbiorcy w połączeniu powiedzmy z empatią. Czyli mamy miejsce pierwsze i czwarte mojej pierwszej piątki. No i teraz tak, jakby tak na to popatrzeć, w sensie z punktu widzenia klienta, który przychodzi kupić mój kurs online, no to już nie do końca to tak działa. Bo ktoś sobie przychodzi, wpada gdzieś tam na moją stronę, czy to z wyszukiwarki, czy przez Facebooka, z Instagrama, ktoś mnie polecił, nieistotne. Gdzieś tam po prostu na tą moją stronę trafia. I stwierdza, że chce sobie kupić jakiś kurs. No i powiedzmy, że jest to kurs o Divi, bo to jest jakby najświeższy przykład. Dostałam też kilka maili zwrotnych odnośnie tego kursu. No i powiedzmy, że ta osoba czyta stronę lądowania i sobie myśli, chciałabym w prosty sposób zrobić stronę internetową. Czy ten kurs mi się przyda? No i czyta stronę lądowania i wychodzi, że tak. W związku z tym kupuję ten kurs. I mimo, że ja na tej stronie lądowania napisałam wyraźnie, że to jest kurs dla osób, które znają WordPressa, bo to nie jest kurs o WordPressie. Kurs o WordPressie powinien być zrobiony osobno, to nie jest tak, że można połączyć po prostu te dwa w, jedno, w jeden kurs. To zdarzają się dalej osoby, które nie znają WordPressa, a kupują kurs o Divi. I teraz pytanie, dlaczego? Bo się na tym nie znają. Ja jako przedsiębiorca i osoba, która sprzedaje ten kurs, powinnam im powiedzieć, dasz radę ten kurs przerobić albo nie dasz rady tego kursu przerobić. Um, bardzo ciężko z perspektywy osoby, która jest laikiem w rzeczach technicznych, jest ocenić, czy dana rzecz będzie dla mnie przydatna, czy nie. I gdzie tu jest moja indywidualizacja? Ja bym chciała dopasowywać te y, produkty do klientów. Ja bym chciała, żeby osoba, która kupuje u mnie kurs, była zadowolona z produktu, który kupiła, żeby czuła, że to faktycznie jest produkt, który jej pomógł. Ale jeżeli ona jest osobą początkującą, to ona nie jest w stanie tego ocenić. To ja bym musiała po prostu, każda osoba musiałaby pisać do mnie maila z ogólną swoją sytuacją życiową i z pytaniem, czy ten kurs mi się przyda. I ja bym wtedy, czytając to, mogłabym o coś dodatkowego zapytać i powiedzieć, przyda ci się albo nie, albo ci się nie przyda, kupuj, nie kupuj. No ale to z kolei też nie o to chodzi, nie po to jakby tworzymy mm, produkty, nie po to powiedzmy mm, próbujemy stworzyć jakiś dochód pasywny, żeby odpowiadać na miliony maili. Więc przydałoby się to jakoś zautomatyzować. I to była pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy.
Czyli jak to zautomatyzować, żeby faktycznie klient kupił produkt, który mu odpowiada. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, to ankieta. Ankiety produktowe pojawiają się dosyć często, najczęściej dotyczą produktów fizycznych. Czyli na przykład, e, najświeższy przykład z mojego życia, nie żebym korzystała, po prostu przyszedł klient, e, który chciał taką stronę, żeby nie było. To są te mm, coś tam, jakieś tam produkty lecznicze, lecznicze z marihuaną. No i one mają po prostu takie ankiety, czego potrzebujesz i tak dalej, i na tej podstawie dobieramy ci produkt. No i to jest fajna sprawa. E, tyle tylko, że w kursach online nikt tego nie robi. Pytanie brzmi czemu? I sobie pomyślałam, ja zrobię. W związku z tym e, pierwsza myśl, jaka mi przyszła do głowy, to taka, powinnam mieć na swojej stronie ankietę z pytaniami, na podstawie których ocenię e, automatycznie, czyli o, tak muszą być pytania napisane, um, jaki produkt dla danej osoby, która wypełnia tą ankietę, będzie przydatny. Czy to jest osoba, która zna już WordPressa i chce w prosty sposób zrobić stronę internetową w Divi, um, albo i wtedy kurs o Divi, wiadomo. Um, albo na przykład zna WordPressa i trochę zna Divi, albo ma Divi na stronie i e, chce po prostu nauczyć się obsługiwać, no to też kurs o Divi. Um, ale to może być też osoba, która nie zna WordPressa i chciałaby w prosty sposób y, zrobić y, sobie stronę internetową i teraz ona kompletnie nie wie, y, który kurs ma kupić i czy w ogóle którykolwiek y, okaże się dla niej przydatny. No i w takim przypadku co? Ja bym mogła polecić kurs o WordPressie i do tego WordPress Divi, WordPress Elementorem w łatwy sposób jakby stworzysz swoją stronę, ewentualnie sam kurs o WordPressie i po prostu e, z instrukcją, jak e, ogarnąć motywy. Coś w ten deseń. Mam nadzieję, że czaicie klimat. Czyli mniej więcej na tym to polega. Przychodzi ktoś, chce się czegoś dowiedzieć, ale nie wie czego, więc ja mu mówię, wypełnij ankietę, to się dowiesz, czego musisz się dowiedzieć. I po prostu jakieś tam, wiadomo, wytyczne. To jest oczywiście zarys, ja na pomysł wpadłam tydzień temu, więc nie oceniajcie. To jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że ja mam talent rozwijanie innych i on polega na tym, że ja czerpię energię z tego, że ludzie robią postępy. No i gdzie to jest w kursach online? W sensie ktoś sobie przerabia u siebie w domu. Będzie chciał, to mi napisze. Ewentualnie ja go spytam, ale to też będzie chciał, to mi odpisze, jak mu idzie, a jak nie będzie chciał, to mi nie odpisze, jak mu idzie. Bardzo rzadko zdarza się, w sensie bardzo mały procent osób, które przerabiają kursy online, faktycznie pisze, czy materiały były dla niego przydatne, czy nie i co dzięki e, tym materiałom udało się zrobić. Zaczęłam pomału rozumieć, skąd się wziął mój kryzys. Ja po prostu się nie do końca spełniam, bo mój produkt nie jest dostosowany do tego, co ja bym chciała po prostu uzyskać z tej firmy. Ja bym chciała pomagać ludziom się rozwijać. I chciałabym widzieć, że oni się rozwijają i że faktycznie te materiały są im przydatne. A y, sprzedawanie kursów online, w ogóle biznesy online w Polsce, tak jak wyglądają teraz, są bardzo jednostronne. Czyli ty wystosowywujesz jakiś komunikat do odbiorcy. No i zdarza się, że ci odpisze, zwłaszcza jeżeli to są małe biznesy, bo jak jesteś duża, to po prostu zawsze ktoś tam ci odpisuje.
Ale większość małych e, biznesów online po prostu nie dostaje żadnej informacji zwrotnej. Nawet jeżeli zapyta, to osób, które odpiszą, jest bardzo mało. Um, więc to po prostu jest bardzo jednostronna komunikacja. Mnie brakowało komunikatu zwrotnego, ale ja go nie jestem w stanie wyszarpać komuś siłą. Um, więc stwierdziłam, że do moich kursów będę dodawać mentoring w bardzo ograniczonym zakresie i w wyższej cenie, bo wiadomo, sprzedaję swój czas, ale chciałabym, żeby w mojej ofercie było coś takiego, że ktoś może sobie kupić mój kurs albo mentoring w sumie osobno. Mm, I na przykład raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie zdzwaniamy się na pół godziny i rozmawiamy o tym, na jakim jest etapie, co udało jej się zrobić, czego jeszcze potrzebuje, z czym ma problem, e, czy chce o coś zapytać, inne takie rzeczy. Więc to były jakby dwie pierwsze konkluzje, które przyszły mi do głowy mm, po zrobieniu testu Gallupa. A potem przyszła trzecia i czwarta. Trzecia była taka. No dobrze, załóżmy, że mam ankietę <clears throat> na stronie z pytaniami takimi, które mają pokazać, czego dana osoba potrzebuje w biznesie online. Ona ma te- teoretycznie, moje założenie jest takie, że ktoś ma biznes online, ale nie do końca wie, jak go rozwijać, ewentualnie chce założyć biznes online mm, i nie wie, jak to zrobić. I wypełnia moją ankietę i ma po prostu usystematyzowane, jak, co po kolei trzeba zrobić. No ale ja jestem specjalistą od rzeczy technicznych. Ja się nie do końca znam na innych działkach. Coś tam sobie trochę podczytuję, ale ja wiem, w czym ja jestem ekspertem. Ja się nie będę po prostu jakby wpychać w mm, inną tematykę, bo ja się aż tak dobrze na tym nie znam. Poza tym wszyscy wiemy, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Więc musiałabym wejść we współpracę z różnymi osobami, którzy są specjalistami w innych dziedzinach, tak jak mam Anię Kawecką, która jest e, świetna mm, dla początkujących wirtualnych asystentek, albo na przykład Jolę Korczak, która jest świetna od strategii marketingowych mm, i inne takie rzeczy. Ja jeszcze do nich nie pisałam, <laughs> żeby nie było, ale mniej więcej taka była moja pierwsza myśl, czyli mm, są jakieś osoby, z którymi ja bym chciała być może wejść we współpracę i oferować też ich produkty na stronie, żeby to nie było tak, że są tylko rzeczy techniczne, które trzeba ogarnąć w biznesie online, ale taka jakby kompleksowa usługa. I tu głęboka prośba dla Was, jeżeli macie usługi albo produkty dla biznesów online, to piszcie do mnie na maila na kontakt małpa paulinamaj kropka p l i napiszcie, czym się zajmujecie, bo ja na pewno będę szukać osób do współpracy. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani, żeby wziąć udział w tym projekcie. Okej, koniec dygresji. I teraz e, możemy wrócić do naszego tematu. Czyli ja sobie pomyślałam, że musiałabym wejść we współpracę z różnymi osobami E, żeby jakby ten produkt był bardziej dostosowany. No i jakby cały projekt zaczął się coraz bardziej rozrastać w mojej głowie. E, nagle z takiego małego niby nic z lekka przeróbka zrobił się po prostu duży projekt. Stwierdziłam, że w momencie, w którym mm, miałabym zaprosić do współpracy inne osoby, to to już nie może być marka osobista, czyli ja już nie mogę być, powiedzmy, na nazwie Paulina Maj, e, bo to po prostu będzie współpraca z innymi osobami. Więc od razu stwierdziłam, że trzeba będzie zrobić rebranding. Zaczęłam gdzieś z tyłu głowy myśleć o zmianie nazwy, tylko na jaką? Myślałam o techniczna strona biznesu, ale potem sobie pomyślałam, że na drugim miejscu w moim teście Gallupa mam odkrywczość i ja to coraz bardziej jakby zaczynałam czuć tą odkrywczość, a właściwie jej brak w moim biznesie. Jeżeli na bieżąco obserwujecie moje media społecznościowe, to możecie zobaczyć, że w ostatnim czasie coś się zmieniło. Um, mianowicie jakby komunikaty, które do Was wystosowywuję. To jest właśnie to, czego mi brakowało w moim biznesie, czyli takiego dzielenia się swoimi przemyśleniami. Ja dużo czytam książek biznesowych, lubię łączyć ze sobą fakty, wyciągać różne wnioski, mam bardzo dużo przemyśleń i nie chcę ich zatrzymywać tylko dla siebie. A nie mam w swoim otoczeniu za dużo osób, które um, robią biznes online i byłyby zainteresowane rozmawianiem ze mną na ten temat. Um, widzę też, że jak rozmawiam z różnymi osobami, to one są zainteresowane tymi moimi przemyśleniami. W związku z tym szkoda wręcz trzymać je tylko dla siebie, trzeba je gdzieś upubliczniać. I po prostu czułam, że to określenie techniczna strona biznesu bardzo mnie stopuje. Więc stwierdziłam, że robimy kompletny rebranding. Całkiem zmieniamy nazwę, e, robimy logo, zmieniamy domenę, robimy po prostu kompletnie nowy projekt, który tylko trochę wyciąga z tego, co um, jakby robiłam do tej pory. Czyli teraz jakbym, jakbym miała to, nie wiem, odnieść do budowy domu, to bym powiedziała, że do tej pory to zrobiłam fundament, a teraz będę e, robić szkielet. Mm, I miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego normalna chata. I konkluzja jest taka, że będę robić kompletny rebranding i chciałabym, żebyście towarzyszyli mi w tej drodze. Rozmawiałam z jedną osobą na temat mm, tego projektu w poniedziałek, wtedy kiedy sobie rozpisywałam wszystko i wyszło nam na to, że najlepiej by było opowiadać o tym na bieżąco. Po pierwsze, dla mnie to by był jakiś zapis mm, tego, co robię. Po drugie, myślę, że mm, nie tylko mi się przyda, w sensie chciałabym, żeby komuś się to przydało. Um, I to będzie bardzo fajny taki materiał o tym, jak wystartować z biznesem online, bo ja już mam biznes online, mam na czym budować, ale czuję się, jakbym miała zaczynać wszystko od początku. W związku z tym po prostu będę się z Wami dzielić tym, na jakim etapie jestem i co zostało do zrobienia. Okej, i tak na koniec.
Myślę, że będzie trzeba po prostu zrobić dwa filmy, bo to będzie za długie. Ale tak na koniec tego filmu, tego powiedzmy wprowadzenia, takiego skąd się wziął pomysł na takie filmy wideo, a nie inne, to Wam powiem jeszcze, że kolejną konkluzją, jaka mi przyszła do głowy, jest taka, że trzeba zamknąć dostęp do kursów online. Z jednej strony dlatego, że faktycznie się czuję, jakbym zaczynała od zera i chciałabym, żeby tak to wyglądało. Z drugiej dlatego, że mm, dużo jest tutaj takich kwestii technicznych do ogarnięcia, czyli ja muszę przenieść stronę na inną domenę, platformę kursową na inną domenę. Być może to będzie wymagało większych przeróbek. Nie wiem jeszcze, czy będę to chciała mieć na jednej domenie, czy na dwóch. Jak to będzie wyglądało od środka um, i tak dalej. I to jest dużo takich technicznych e, zawiłości i ja bym chciała, żeby na czas tych przeniesień technicznych nie moż- żeby nie można było po prostu kupować kursów, bo na przykład załóżmy, że zacznę budować coś na jednej stronie, zacznę tam budować i tak dalej, gdzieś tam sobie zrobię kopię, żeby na tym jakby zrobić, potem ktoś mi kupi na tej starej platformie, będę miała problem, żeby to jakby e, gdzieś tam przenieść. Więc to była pierwsza rzecz. Druga jest taka, że będę robić przeróbki też, też kursów, dostaję sygnały, że lekcje są za długie, więc trzeba będzie je skracać, rozcinać na mniejsze. To też, też trzeba jakby gdzieś tam rozkminić, w jaki sposób to zrobić. Nie czuję się też na siłach, żeby gdzieś tam promować te kursy, obsługiwać. Ja mam na razie mało kursantów, więc tutaj jakby obsługa nie jest aż tak, powiedzmy, skomplikowana. Do tego będzie dochodził mentoring. Być może będę rezygnowała z grup kursantek na Facebooku, bo tu mi będzie jakby zastępował mentoring. Chciałabym gdzieś tam ograniczyć kontakty ze mną mm, troszeczkę, jeżeli chodzi o takie zewnętrzne, bo to mi zajmuje bardzo dużo czasu. E, więc po prostu tutaj takich rozkmin, w którą stronę pójść, jak to zrobić i tak dalej jest bardzo dużo i ja po prostu nie czuję się na siłach, żeby do tego e, obsługiwać sprzedaż e, kursów, gdzieś tam robić promocje, e, kampanie sprzedażowe i inne takie. W związku z tym stwierdziłam, że do końca czerwca jeszcze można kupować, a potem zamykam sprzedaż, ale nie zamykam dostępu do kursów. Osoby, które kupiły kurs, mają normalnie dostęp do tych kursów i prawdopodobnie będą miały pierwszeństwo, jeżeli chodzi o zakupienie mentoringu. Wspomniałam o tym, bo to dosyć istotne, bo to będzie bardzo, bardzo ograniczony produkt. Prawdopodobnie będzie mógł kupić tylko, tylko pięć albo dziesięć osób. W związku z tym jakby tutaj obecni kursanci powiedzmy, że będą mieli pierwszeństwo, żeby sobie ten mentoring dokupić. Przynajmniej taki jest wstępny plan.
No i będą miały normalnie dostęp do mm, kursów, tak jak miały na tej platformie, na której jest, na której są te kursy. Jeżeli będziemy zmieniać platformę, to dostaną nowe linki, nowe dostępy i będą miały dostęp do odświeżonych wersji. I od razu też mówię, że kursy jak wrócą, prawdopodobnie wrócą pod koniec września, bo tak planuję na razie mm, ruszyć ze szkieletem mojego budynku, czyli to będzie, nawet to nie będzie szkielet, to będzie taka chata, tylko powiedzmy, że nie wyremontowana, <laughs> czyli mm, mam jakiś tam minimum valuable product, czyli coś, co będzie bardzo wartościowe dla klientów, ale takie, żeby to było takie minimum na start, a potem będę jakby dopracowywać. W związku z tym, jak to będzie gotowe, no to normalnie też obecni kursanci dostaną do tego dostęp, będą mieli dostęp do odświeżonej wersji, ale nowi będą mieli od razu na start wyższe ceny. W związku z tym, jeżeli chcecie kupić kurs, macie czas tylko do trzydziestego czerwca, potem zamykam sprzedaż, link do sklepu też macie w opisie do tego filmu. Ok. I tak czuję, że to już jest bardzo długie nagranie, a muszę jeszcze, chciałam nagrać jeszcze drugą część, żebyśmy byli w miarę na bieżąco, czyli o tym, co zrobiłam przez ten tydzień i na jakim etapie jestem i co jakby planujemy na następny. Do zobaczenia.